Tomek, gratulujemy bramki. Opowiedz, jak ty przeżywałeś ten mecz, jakie są twoje wrażenia?
Jakie są moje wrażenia? No, cieszą 3 punkty u siebie, bo ostatnimi czasy nie punktowaliśmy tutaj za 3, a na pewno to się należy kibicom. Oni chcą, żebyśmy tutaj wygrywali i my również się do tego dzisiaj dostosowaliśmy. Strzeliliśmy 2 bramki, nie straciliśmy żadnej, także duży plus dla nas.
Ostatni raz, kiedy taką bramkę z rzutu wolnego strzeliłeś, pamiętasz?
No, niedawno z Bełchatowem, a podobno myślę, że przypieczętowującą awans z Zawiszą Bydgoszcz, podobna odległość i chyba podobna bramka, także no cieszy mnie powtarzalność, ale no zobaczymy, może jeszcze w tej rundzie uda się coś takiego strzelić.
No właśnie, mi się skojarzyło z tą bramką. Zawiszy. Chwilę wcześniej miałeś też taką sytuację, wtedy po murze poszło, tak?
Znaczy nie, no wyblokował Surma tą piłkę ręką ewidentnie i po prostu odległość się troszeczkę zmniejszyła, nie powiem, że nie na plus dla mnie, z czego się bardzo cieszę, bo później udało się fajnie to uderzyć nad murem i bramkarz nie miał szans.
Ale też początek tej drugiej połowy to chyba takie lekkie drżenie serca, że bramka dla Lechii tak naprawdę wisi w powietrzu.
No na pewno dzisiaj duże słowa uznania również dla Darka Treli, bo zawodnicy Legii wychodzili z groźnymi kontrami 4 na 2, 4 na 3. Jeżeli by lepiej to rozegrali, to inaczej by się to mogło skończyć, ale my się cieszymy i koncentrujemy się przede wszystkim na sobie i cieszą strzelone 2 bramki, tak jak już powiedziałem, nie stracona żadna i to, że nowy zawodnik, który 2 tygodnie z nami trenuje, fajnie się wprowadził, strzelił bramkę na 2-0, praktycznie z marszu, pomógł nam w zwycięstwie.
To teraz tak wobec szatni ma jakiś obowiązek, nie? Przychodzi nowy, strzela, to co?
No to kupuję ciasto.
Ciasto tylko?
<laughs> Oczywiście, że ciasto.
Okej, dzięki.
Tomek, tylko 3 punkty straty do miejsca premiowanego grą w europejskich pucharach. No, czas chyba przestać mówić o tym, że gracie utrzymanie.
Nie, myślę, że nie. Gramy o utrzymanie, taki jest cel nadrzędny na ten sezon i my się staramy go wypełnić. To, że nazbieraliśmy tyle punktów na dzień dzisiejszy, to jest zasługa nas wszystkich, bo staramy się punktować, także myślę, że kolejne mecze również pokażą, szczególnie u siebie ten najbliższy z Jagiellonią mamy 2 tygodnie, żeby się do niego dobrze przygotować, że możemy również zapunktować za 3. Nie myślimy o pucharach i nie będziemy takich zapowiedzi składać, bo wiadomo, że balonik można szybko napompować, a on może później w kolejnych meczach bardzo łatwo pęknąć, także koncentrujemy się na każdym zbliżającym meczu, a na podsumowania i jakieś zapowiedzi przyjdzie czas na koniec sezonu.
Okej. Dzięki wielkie.